Siema, siema. Tutaj Movik.pl, a ze mną jest pan Miodek.
Siema, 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 hello, hello, po, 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 pa, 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 ka, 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 ka.
Tak, a więc zaczynamy tą historię. U nas gramy w LEGO Hobbita.
My dear Frodo.
Tak.
You asked me once if I had told you everything there was to know about my adventures.
Wiemy, panu.
Jakby co. <laughs>
It began long ago, in a land far away to the east. There was the city of Dale.
Pogadamy wszystko.
Peaceful and prosperous.
O, nie wiedziałem.
For this city lay before the doors of the greatest kingdom in Middle-earth.
Smaug atakuje.
Gram pierwszy raz w tą grę.
No tak.
Stronghold of Thror, king under the mountain, mightiest of the dwarf lords.
A więc nie
His line lay secure in the lives of his son and grandson. All would pay homage to him, even the great elven king, Thranduil.
To są elfy. O ile mi wiadomo. Ten gościu to jest chyba... Nie, ja wiem, kto to jest ten gościu. To jest zwykły strażnik.
No właśnie.
To jest król, czyli to jest dziadek Torina. Bo ja czytałem książkę, ale oczywiście nie grałem w tą grę. To jest dziadek Torina. Ten właśnie ten, który pokazuje temu, żeby rzucił to, to jest Thorin. Tak.
Our king asks you to go and oversee today's mining.
Co jest? A, ja... Halo? Dobrze. Poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Na razie nic nie rób. Nic nie rób na razie.
Nie kumamy. Tu, o co?
Tak. Ja jestem... Nie rób nic w ogóle nawet. Ja jestem tym gościem, który sobie skacze. I właśnie spadł. Tak, właśnie jestem... A pan Miodek jest tym gościem, który właśnie się kręci. Skocz. I który właśnie spadł. <laughs> Dobrze. Jakby co?
Dobra, bo nie kumamy, o co tu chodzi.
Ja trochę kumam. Musimy zbierać najwięcej kaski, ile się da tylko.
A, no tak.
Bo forsa, forsa jest ważna.
A! Prawie bym spadł. Dobra. Najlepsza jest forsa, forsa.
Forsa, forsa, forsa.
Dobra. Tam też jest forsa.
Ograbię go z forsy. Z całej forsy. Aha, jakby co, wy widzicie film z perspektywy pana Miotka, ale ja widzę film też ze swojej perspektywy, bo nie wiem, czy wiecie, tę grę mamy na konsolę o nazwie Wii U, a więc też spoko jest.
Zbieramy se forsę.
I jesteśmy ja mam takiego specjalnego gamepada, który, no, nim się steruje.
To jest nasza pierwsza gra na tą konsolę.
No tak. Ej, patrz, patrz, chodź, chodź do mnie, patrz, chodź, chodź do mnie. Widzisz tego gościa? To jest Train, czyli ojciec.
O. Train Pansaj.
Mój ojciec, to znaczy Torida ojciec. A ja jestem Torinem w sensie.
A! Z, Z.
Budujemy sobie coś.
Budujemy sobie most na pana Soros.
O, znam się na angielskim. Press and hold X. Bring up the game wheel to the second.
Au! Uderzyłem się.
Co? Nic nie rozumiem.
Masz, a masz głupku.
Aha, dobra. To X. Czekaj.
O, chciałem zobaczyć coś tam.
Wow! Zamieniłem się w ojca Torina. Teraz jestem ojcem Torina. Bam! Co się stało? Co się stało? Dobrze, jastka.
A!
O, fajnie.
Będę ojcem Torida.
A patrz, gościu. Ja zbieram kaski więcej.
Ja też. Ja też tak zbieram kaski. Bo ty niektórych kasek zbierasz.
Oj, przestań. I przepraszamy, że tak długo nie było na kanale.
Lampy trzeba niszczyć. Bo lampy dają kaskę.
Tak, i panie Miotku, pamiętasz, jak nam się tamten filmik nie udał?
No.
No właśnie, to musisz tam biec, żeby nie uginąć z całej siły ciągle tam, jasne?
Okej.
Panie Miotku.
Ale trzeba sami... Trzeba mówi... Niszczyć lampy. Mówi.
Mhm. Jasne. I dlatego masz mniej kasy, bo ty marnujesz czasy na niszczenie. Co ty tam robisz?
Lamp. No bo niszczyłem lampę.
Aha. A co, już nie niszczysz?
Nie, bo skończyło się.
Skoro mówisz w liczbie.
Ale tu też są.
Fu, co ja mówię? Co jest?
O, Z!
W czasie przeszłym.
Wszedłeś to.
Zobaczę, jaki jest mój super pomysł.
Ej, zobacz, zobacz co zrobiłem. Patrz, coś zrobiłem. Au. To jest kurczaki. Mam. Pychatka. Pyszne są. Ej, poczekaj jeszcze ja.
Trzeba nim niszczyć to, żeby kaskę sobie zabrać.
Elf lay in the earth
No ja wiem, ja niszczę to, żeby sobie kasę zabrać.
and it seemed running like a river through stone.
O, tam kaska. A ja kaskę. Będziemy mieli dużo kasy. Kasa. Kasa, kasa, kasa. Kasa, kasa, kasa. Kasa, kasa, kasa.
Jeśli ktoś ma mieć tu więcej kasy, panie Miodku, to ja mam więcej kasy. I zapamiętaj to sobie.
Kasa, kasa, kasa. Kasa, kasa.
Ja mam więcej kasy w tym filmiku.
Kasa, kasa, kasa.
Widzowie, nie słuchajcie go. No co ty robisz?
Kasa, kasa, kasa. Kasa, kasa, kasa. Co?
Ty nie możesz tutaj, ja muszę tutaj.
Au!
No, przepraszam.
Jest po mnie kasa.
Chodź tutaj, tutaj, tutaj musisz coś zniszczyć tam.
O, B. Mówi, że B sobie. Tu ja idę.
No dobra. Skoro chcesz, to ty tutaj idziesz.
Ej, tak nie można.
No przecież skacz tam.
Nie. A psa. Tak nie można.
To się może zamienimy?
Tak.
Ty idź tam, ja idę tutaj.
A.
Po prostu skacz przed siebie. O.
La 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 la.
No i na tym poprzestaniemy. Idziemy. Au, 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 a! On jest gniótł. Ej, pomóż! Ja utknąłem!
Zgniecie.
No, już odutknąłem.
O matko. Jeszcze.
Nie, ja chcę. Ej, pan Miodek, pamiętaj, że ja muszę wszystko zabrać, inaczej nie uda nam się to, jasne?
Tak.
Pamiętasz? Aha, już rozumiem. Musimy sobie wykuć broń.
Skąd wiesz?
No, przecież pokazywano tam. I do tego potrzebujemy różnych materiałów. O.
Nie broń.
Oj, panie Miodku. Widzowie nie lubią takich sprzeczeń.
Klucze. Ja rozumiem. No widzisz, to jest klucz, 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 panie klucz.
No to może klucz. Ale widzom się nie podoba takie hasanie sobie. Musisz im pokazywać akcję, panie Miodku. Chodź do mnie i idź ze mną, bo ja robię akcję. Jasne, panie Miodku?
Skaczę do lawy!
Jasne, panie Miodku?
Tak, jasne, panie. Nie biorę żadnych
No to chodź do mnie, bo ja robię akcję i zbieram też trochę kasy.
Ja też.
Gra zespołowo, gra zespołowo.
Grozy z połowy.
Kto liczy na grę zespołową?
Ja.
Ja też. Dobra, ale patrz, ile ja desek sobie zbiorę.
Ej, zobacz, co zauważyłem. Chodź ze mną tam.
Dobra, za chwilę. Zbiorę deski. Chyba tych desek ileś jest.
Za mną.
Chyba ze 150 jest tych desek.
Chodź za mną. Tutaj widzisz? Widzisz, panie Miotku?
Klucz, klucz, klucz.
Nie, bo trzeba tutaj wejść.
Ja tu już wchodziłem. Z, Z.
No to, panie Miotku, widzom się to nie za bardzo podoba. Takie różne hasanie. Wchodź tutaj.
Wchodzę. Panie koce.
Coś się z tym dzieje.
Parkour! Co? Parkour.
Wow.
Dobra, robię parkour. Parkour, parkour.
Dobrze, chodź teraz. Pokażę ci, jak się coś wykuwa.
Parkour.
Chyba że poczekaj. Nie, nie musisz chodzić. Ja tutaj pokażę widzom, jak się jedzie z tym.
Tu jest coś. Ty musisz te kryształy zabrać? Ja ci będę troszkę. Otwieraj. A! Uff. Na szczęście, że nie zabrałem tych całych kryształów.
Ja to robię jakby.
O! Kurczę. E, A, E, A, E, A, E, A, E.
Ej, a zbierz to. O, przepraszam. Jest teraz bez ostrości. O, jest. Ej, a zbierz tam wtedy.
Ja niszczę wszystko, co są.
Pamiętasz? No, wiesz, o co mi chodzi? Ten. Wiesz, gdzie był.
Nie, nie wiem.
No. Tam. A, o mój palec przykuty.
The skill of the dwarves was unequaled, making the
Idę.
Wiesz, o co mi chyba chodzi.
object of great beauty out of
Tak, wiem już.
No to
diamond.
B.
chodźmy i jedźmy z tym koksem.
To się mówi, jak ktoś wykopuje węgiel, poczekaj na mnie! I musimy...
Oj, widzowie nie Pamiętasz? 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 Pamiętasz?
Tak.
Pamiętasz?
Błagam, żeby tu był tak.
Nie.
No co? Co się zrobiło? Co?
Dobrze.
Ja zostałem tam uwięziony.
A więc będziesz opowiadał o różnych wpadkach fajnych.
No po prostu zostałem uwięziony tam przez strażników. A on se tańczy. Tańczy, tańczy.
No ja se tańczę. I skoro on został uwięziony, nie ma wam za wiele do pokazania, a więc przełączę perspektywę naszą, dobra?
Okej.
A więc on nie ma dla was za wiele do pokazania, widzowie, a więc przełączę na moją perspektywę. Widzicie, to jestem ja i moja perspektywa, widzowie. Dobrze, a więc widzowie niestety. Muszę się zmienić w tego gościa. I tutaj chyba, o, i sprawdźmy. Cel. Pal. Pal. I od razu biorę sobie to, co moje. Widzowie, niestety. Niestety, widzowie. Jak winy.
Nie słuchajcie Mówika, bo właśnie w tym filmiku nie wiedzieliśmy w tym uwięzionym, co
Nie słuchajcie.
on jest. Nie mogliśmy pokonać.
A więc A.
O co w tym chodzi?
Tak, a więc niestety widzowie. Niestety widzowie. Widzowie, bardzo mi przykro jest. Przykro mi z powodu jego. Niech to. Niech to. Nawet nie wiesz, jak mi przykro z tego powodu. Panie Miatku.
E, A, E, A, E, A, E, A, E, A, E, A, E, A.
Dobrze.
Dobra.
A więc widzowie, muszę znaleźć takie 2T. Znalazłem.
A raczej trzy.
A więc widzowie. Niech to. Szybciej widzowie. To jest? No nie no. Stop. Wiem. Wiem tak. Wiem, przepraszam. Coś mi się stało. Które? Które? Tak. Które to które? Tak. Które to które, widzowie? Musicie mnie wspierać. Wspierajcie mnie.
On buduje coś takiego, bo my kiedyś to wykonywaliśmy, ale właśnie bam, bam, bam i nam się zepsuła gra. Mieliśmy kłopoty techniczne. No i bam.
I to wielkie. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie takich kłopotów technicznych. Co, panie Miotku?
No, za wielkie, takie, że ja zostałem na pierwszej planszy, a on na ostatniej. A on na przedostatniej, czyli na przed tej, co teraz jesteśmy.
I to już chyba będzie wszystko co do tej budowli. No i coś mi mówi, że niedługo skończy nam się... What the hell? Ej, co ja robię? Wow. Nie. O kurde, to musi być bardzo szybko. Niestety nie zebrałem rzeczy. I wiedzcie, że widzowie mamy coś złego.
Yes!
Teraz muszę pójść tam. Widzowie! Może jeszcze tutaj mi się uda. Niestety, widzowie. I szkoda, że... I przepraszam, że ciągle powtarzam widzowie.
Wherever they delved deep down into the
No, mówmy po prostu ludzie.
is where they
No ludzie.
<laughs>
Co jest?
the Arkenstone, the heart of the mountain.
Co ja odkryłem?
Pierścień.
Nie, to jest gorące.
But Thor's love of gold had grown too fierce.
Symbol władzy. Cieszę się.
A sickness had begun to grow within him, and where sickness thrives, bad
A czy to jest ciągle ten sam level? Nie wiem.
Nie wiem.
things will
Może, nie wiem, poczekaj.
Chyba nie.
Ale co? Coś się dzieje!
The first they heard was a noise like a hurricane.
Co się dzieje? Co się dzieje? Przecież wesołe miasteczko jest. A, to jest ciągle ten sam level. Co to jest? Co to jest? A, co to? Co to? Co to?
He was a fire drake from the north.
A!
Smok nadchodzi!
Smaug nadchodzi.
The city of men was nothing.
Ratować się! Świnie się ratują i ludzie.
<laughs>
No co, oni hodują świnie.
Świnie.
The dragons covet gold
Świnie.
<clears throat> Zabiorę.
with a dark and fierce desire.
Świnie. Siema, świnie!
Co to jest? Mam nadzieję, że będziesz tutaj.
Smaug had come.
Ja.
Też.
Mało kocka. Naciśnij plusa.
Jest to darmowa tarcza. Ale co tu trzeba zrobić, bo ja chyba nie wiem.
Ja wiem, trzeba to wyciągnąć.
A skąd wiesz? A, dobra.
Co to jest? Aaaa! Smaug znowu zaatakował.
O, głupi Smauczek. Pani Bałczek. Głupi Smauczek, pani Bałczek.
Czy pozwolisz mi złączyć ze sobą siły?
Głupi Smauczek. Jełczek, pani
Ła-da-da-da-da!
Bałczek, pani Bałczek, paradama.
Da! Co jest znowu? Smaug atakuje po raz trzeci. Pali się.
Pali się.
Zaraz, zejście po schodach też nam się pali. Trzeba je... O kurczę. Dynamit odetnie nam drogę ucieczki, kabum! Znaczy... Dobrze. Złączysz ze mną siły?
Tak.
No, złączaj! No dobra, z tobą złączę siły. I idziemy.
I idziemy. Tylko żebyście to dwie osoby muszą. Ciemba, dziemba, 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 wadada, wadada.
Ła! Zrobiłem nam drogę ucieczki dynamitem. I co, zachwycony panie Miodku? Tam jest Smaug, dostał się do sali. Jakiej sali? Nie wiem. Może konferencyjnej. Albo...
Próbuję się dostać.
Jakiej sali?
Próbuję się dostać do naszej sali.
O! I przepraszam na chwilę. I pan Miodek będzie na chwilę nam o różnych rzeczach. Bo ja muszę jedno zrobić. Kurde. Niech pan Miodek przez chwilę o różnych rzeczach mówi.
No! Smaug nadgoni, ratunku!
Ale nie o takich rzeczach.
No.
No, bardzo ciekawe. Smaug nas goni.
Smaug nas goni. Król ucieka z pierścieniem na
Such rotten death was dealt that day.
Nadchodzą władze. Ła!
Miodek będzie musiał niestety coś zrobić, bo ja na razie, jakby to powiedzieć, bo iPod, to znaczy, co ja gadam? Gamepad działa tak jak iPad, a więc się rozładowuje i mi się właśnie tak rozładował. Muszę podłączyć go do ładowarki.
Dobra.
Niech pan Miodek nam mówi, a ja się...
Jedźmy z tym koksem, ja się to bierze, a nie, dobra. Nie, nie, spokojnie. A, Z.
Jedźmy z tym koksem.
Jedźmy z tym koksem.
Uwaga, zaraz do ciebie dołączę.
Ale będziesz jako Tori.
Szykuj się.
Ale będziesz jako Tori.
Dobra.